Papież Leon XIII podczas składania ofiary mszy świętej otrzymał wizję, którą opisał w następujący sposób, cytuję: Ci najbardziej podstępni wrogowie napełnili żółcią i goryczą Kościół i położyli bezbożne ręce na jego najświętszych dobrach. A w samym miejscu świętym, gdzie stolica świętego Piotra i tron prawdy zostały ustanowione jako światło świata, wznieśli oni tron swojej obrzydliwej bezbożności. Ten okrutny, starożytny wąż, zwany diabłem lub szatanem, ten niegodziwy smok wylewa jako potop najbardziej plugawy jad swojej podłości na ludzi o zdeprawowanym umyśle i zepsutym sercu. Ducha kłamstwa, bezbożności, bluźnierstwa i zaraźliwego tchnienia nieczystości oraz wszelkiej wady i niegodziwości. To właśnie pod wpływem tej wizji powstał egzorcyzm Leona XIII, którego częścią jest modlitwa do świętego Michała Archanioła.
Parola non trova che plachi l'ardire, bisogna.